No hej, tutaj Kasilda i jesteśmy w Asasynie, w, w Odysei. Yy, obiecałam w poprzednim odcinku, że...
Pretty bird.
O, Ikarus do mnie przyleciał, że od razu idziemy na tych typów. Yy, tamtych? No właśnie. Ich było więcej, ale musieli się przemieścić. O, tutaj są te córy Artemidy. No to co? Lecimy na te córy. Zadanka pobocznego z klepsydrą. Aż sobie je wybiorę. Adrenalinę mam, widzę tutaj wszystko jest. A pokażę wam, aż, aż wam pokażę, albo i nie.
Got to be careful not to get spotted.
Hmm. Tego Kronosa, tą zdolność Kronosa, że mój sobowtór ich zabija. O.
I feel richer already.
Serio? I to była jedna? Ja myślałam, że ich tutaj jest z pięć, zazwyczaj było cztery czy pięć. A to była jedna. Nie. No dobra. Wezmę tutaj, co mogę sobie zabrać. Jakieś pewnie dupiane skarby, ale zawsze. Yy... No i tak. Czemu ty kucasz, Kassandra, w tym momencie, jak już... A nie! Czy mój sobowtór rozwalił tutaj wszystkich dookoła? Trochę nie do końca ogarniam tą zdolność w takim razie. Wróć do kapłanki, nie chcę wracać do tej baby. Ja jestem zbyt blisko tych bandziorów. No to lecimy tutaj ich pozabijać. Strasznie długo ta zdolność się odnawia, widzę. Może trochę niepotrzebnie użyłam adrenaliny na tego jednego gościa, no ale nic. Znowu jakieś zadanie z klepsydrą. Matko, tyle ludzi na takiej wyspie nagle się zrespiło, naprawdę? Yy, dobra. Zabij bandytów. No i gdzie, gdzie jest reszta tych bandziorów? Bo nie widzę. A tu jest jakiś jeden i... Jest gdzieś jeszcze, czy nie? No jeszcze jeden. Za bardzo lubię tą zdolność, żeby z niej korzystać. Dobra, i to już by, by byli wszyscy, z tego co widzę. Yy, no spoko. Mi się wydaje, że nie było ich dużo, ale było ich więcej, bo oni tutaj byli obok tych, tych tutaj, no... Chciałam powiedzieć tego leża, <laughs> ale nie, tego obozowiska cór Artemid, że tak powiem, tych łowczyń. Czy ja mogę ją podnieść? Mogę. O. <laughs> Gdzie jest ten gościu? Muszę z nim pomówić chyba.
There, big guy. The beach is yours now to fish all you want.
Little think beach pretty.
<laughs> Odrażające tak samo jak ty. Nie no, nie będziemy tacy.
It depends on who's looking at it. Sure, I think it's pretty.
But still need friend to share. Polyphemus like poetry. Can practice with you. Tell Polyphemus what make little little.
What?
I have the strength of ten warriors. I could lift a whole mountain above my head.
Strong like Polyphemus. <laughs> Careful, no, no crush small things. What else?
Pić i śpiewać. Lubię zabijać. Nie no.
Nothing makes me happier than celebrating. Drinking and singing are good for the spirit.
With friend, Polyphemus love to sing. More?
Tęsknię za rodziną, brakuje mi mojej załogi. Wiecie co, no ja już jestem po głównej fabule i całą rodzinę uratowałam. No to tak... I ta moja rodzina jest w załodze, no to...
I've never been able to rely on anyone the way I can rely on Barnabas and our crew. I wish my work didn't take me away from them.
Little hurt inside. Like Polyphemus. For you.
This is beautiful, big guy.
More gift for little spices from pretty green-eyed lady. Only gift Polyphemus ever got.
This might be exactly what I was looking for. So you have a beach to go fishing.
Only need friend.
I can't stay with you, big guy. But I think I found someone you should meet. Evrylochos. This is Polyphemus. Polyphemus Evrylochos.
Show you cave.
Show me everything, my big friend. This is the grandest, most spectacular shore on which I've ever laid my weary eyes. I want to see it all.
You little, but big heart. Uh, take this special gift.
What? Na sile pieśni w wędrowaniu. Yy, <laughs> wiecie co, nie mam pojęcia, kim jest ten, ten typ. Ja go pewnie musiałam kiedyś tam uratować na tej wyspie. I jakieś, nie wiem, dwieście godzin temu i o nim zapomniałam. No ale fajnie, że udało mi się ich obu uratować, że tak powiem.
O. Pewnie bym zabiła, nie? Tego wielkoluda. Mogę z nim pogadać jeszcze?
Eurylochos good fisher and good friend.
A ty? Co mi powiesz?
Polyphemus writes such remarkable poetry.
Dobra. E, co ja teraz muszę zrobić? Pewnie muszę e, wrócić do Barnaby, ale zanim to nastąpi, pójdę tutaj do tej kobiety i oddać questa. Ja widziałam tutaj jeszcze jednego questa, czasówkę, ale on mi chyba zniknął. Dobra. Będzie tu? Chyba nie ma. Chyba one są tak przez chwilę dostępne i za chwilę znikają. <laughs> Więc jak komuś zależy, to musi je brać od razu. Mm, dobra, chodź tu, mój koniu. Nie mogę? Aha, bo na, na tym obszarze nie mogę wezwać.
I should stay hidden if I don't want to fight.
Nie, nie, jaka... A, tutaj jest jeszcze coś do zebrania. Nic, nic specjalnego, ale zawsze. O, tutaj jest, widzicie? Czasówka. Zobaczmy, ktoś coś od nas chce. Te czasówki są takie, że a, nigdy nie mogę się powstrzymać, żeby je zabrać. A to są pierdoły, ale jakoś tak. Chyba jestem od nich uzależniona. Yy, o. Kamienie. O, nawet całkiem niezłe te kamienie. Dużo surowców tutaj było.
Here, can I help you with anything?
I've got excess mandrake among my wares, and there's a witch nearby willing to pay a good price for it.
Sounds like a good match.
It is, but I've got a healthy fear of the wolves that prowl near her home, and a healthy fear of witches, come to think of it.
You want me to bring it to her?
Obviously. Do we have a deal?
Dobra, jak to będzie po drodze, no to spoko.
I'll help you. You have my word.
The fates are working in my favor.
Here, stranger.
Dostarcz zioła. I gdzie niby ja mam dostarczyć te zioła? dwieście cztery metry chyba. Na tej samej wyspie, czy gdzieś tam? Nie, no na tej samej wyspie. Ej, zobaczcie, taka wyspa, na której nic wcześniej nie było, a, a ile questów? Takich, takich no. Z klepsydrą jeszcze można na niej znaleźć. Dobra, oddajmy te questy. Ale wcześniej tutaj nie mogłam trafić na, na żadnego questa. Miałam, chyba, miałam chyba pecha, nie? Questa z klepsydrą, że tak powiem. Chodź, koniu. Ale że tu, tu im się chciało zapuszczać tym randomowym <laughs> ludziom. Dziwne.
There'll be trouble if I'm spotted here.
You're back. Have you killed them?
I took care of them. Every last one.
The gods were smiling on me the day we met. Please, take this.
Happy to help.
No i sześć koła. Praktycznie za nic. Mm, koniu, chodź tutaj. O nie, pada. Ale to jest... Chciałam powiedzieć paskudnie, no ale to tak no nieładnie, nie? Jak pada. Ale... Chodź, koniu. Zróbmy jeszcze tego questa. Jak już tu jesteśmy, to czemu nie? I wracamy do Barnaby za chwilę. Tylko ja myślałam, że my tutaj tą jego żonę znajdziemy, więc nie wiem. Może, może on miał schizy o tej żonie. W sumie logiczne.
A man told me you needed this.
Thank you, Misthios. Here, this is for you.
No i sześć koła. No super. Mm. Dobra, F pięć. Jeszcze widzę tutaj jakiś kamień. <laughs> No i lecimy, lecimy z zadaniem dalej. Mm. Wróć do Barnaby z informacjami. No to teraz do niego mogę wrócić, spoko. Tu mi coś mryga, tak nie lubię, jak to mi mryga, nie? <laughs> Wszystko mi tutaj się świeci. O. Dlatego co chwilę wchodzę w menu. No tutaj dostałam ten poemat, nie? Od ziomeczka i zioła. Dziwne. E, dobra. To dostałam. To jeszcze nie. A tutaj? To od tego gościa dostałam chyba. Hmm. Dobra, te, te fiolety gdzieś opchnę. U jakiegoś kowala. A tymczasem, gdzie jesteś, Barnaba? O, na statku. No to mogę się na statek tepnąć. Jak wygodnie. No ale fajnie, fa-, fa-, fajnie, że mi się udało trafić na takie zadania poboczne jeszcze. Nie spodziewałam się w sumie. Nie chcę s-, nie chcę płynąć, muszę się odkleić.
You're released until the commander's return.
O. Nie, nie to chciałam zrobić. Nie. O. Barnaba. No kurde.
Commander away!
Chcę z nim pogadać. Chodź tu, Barnaba. O, odejdź mi od tego. <laughs> O.
About my leader, do you have any news?
A mogę o-, obydwie rzeczy mu oddać? Chyba będę mogła.
In the cave I found a man. I took these spices from him.
Ah, my Leda. Do you think the man you found was a Cyclops? Then she concocted an elixir from these spices and helped him to grow a second eye?
Mm, utwierdzić go w tej głupocie, czy... Yy, nie, no powiedzmy prawdę.
Barnabas, there was no Cyclops on Anafi any more than there was one on Kefalonia.
Have faith, my friend. Leda was there.
Teraz z bransoletą, zobaczymy, co nam powie.
I found this bracelet and a lot of pigs.
I can explain. Leda had it and was transformed into a pig by Kirke. When she was turned back into a beautiful woman, she gave this to Kirke to remember her by.
Mm, no nie wiem w sumie, nie? No tym razem powiedzmy, że uwierzę, nie? Że to bransoleta tej jego żony. W sumie nie wiemy, czy to jego, czy nie. No pewnie, pewnie się nakręca za bardzo ten nasz Barnaba. Ale tym razem wybiorę inaczej.
Right as always, old friend. Which means we're one step closer to finding Leda, I think.
You think correctly. The gods would never lie. Aside from Volos and Apati. But never mind them.
All that for a bracelet, an avlos, and some spices.
But look, I know this bracelet too well. The women of the Siege Plains wear them. These spices are native to the lands of Demeter. And this Avlos is marked by a craftsman in the Parnes Mountains.
They're all from Attica.
The cave! They're all around the one known as the entrance to the underworld. It can't be a coincidence. Is that where Leda is?
Twoja żona nie żyje, pogódź się z tym, przekonajmy się, no. Chyba nie żyje, co? W ogóle to, co on powiedział o tych świniach, to jest masakra jakaś, to było niedorzeczne. <laughs> Ale chcę kontynuować to zadanie.
There's only one way to know. Let's go.
Most would have called me crazed, but not you. You truly are my best friend.
It's nothing. Now, let's find your wife. So what does Leda look like?
She was the most beautiful woman I've ever known. Beautiful dark hair and skin. Her green eyes sparkled like jewels. And when she drank, could she fight?
Ah, she sounds fun.
She was that and more, my young friend. So much more. It's been so long. I wonder if Leda would even recognize this old face.
Dobra, widzę, że to nie jest aż tak daleko. Zobaczę, jak ja mam tam płynąć. Specjalnie nie ruszałam steru, żeby, no, oni tam dokończyli mówić cokolwiek. Czekajcie, no. I gdzie to niby jest? Bo coś, coś nie, nie widzę mojego... Co? Aha, tutaj! U, no to jest kawałek. To nie jest aż tak blisko, jak mi się wydawało. Gdzie w ogóle my jesteśmy? My jesteśmy mm, tutaj. Czy to jest jakaś, jakiś port tutaj? No to nie jest, nie jest aż tak daleko.
Head for open water!
To możemy w sumie popłynąć.
More speed! We're at full speed!
Ja ciekawe, ciekawe, czy jakbym powiedziała, że jego żona nie żyje, to zadanie by już się już skończyło, nie? Pewnie tak, bo było na żółto.
Sails!
Widzę, że to tam na kontynencie jest dosyć daleko. Nieźle trzeba będzie na koniu pogalopować kawałek w tym naszym Pegazie.
Get that sail up! We're moving now! Take the oar!
Hmm. Nie no, ci mnie nie zaatakują, dobra. Bo tam gdzieś, ale to wcześniej był najemnik chyba. No w sumie to nie było aż tak daleko, nie? Na mapie się wydawało, że to kawałek. Trzeba płynąć.
Lower the oar!
Zacumujmy ładnie statek przy porcie. To jest chyba nawet jakiś cywilizowany ten port. Taka przystań bardziej. Jest z daleka. Tu mnie chyba nikt nie zaatakuje. Nie powinien. No tak pusto tu, ale no spoko. Tam piraci, ale to daleko.
Stop the ship!
Ale w ogóle Kassandra ładnie się prezentuje z tym berłem. Jezu, popchnęłam mamuśkę. Yy. Braciszek, żeby nie było, mam wszystkich, mam wszystkich, to jest nadal ten save, gdzie wszystkich mam. Yy, czekajcie. Roxanę tu mam nawet. Yy, o, tutaj jest Tentor i Nikolaos. Yy, tylko że zaczęłam sobie testować i zobaczcie, jak fajnie. Bajek na przykład ma idealne bonusy, żeby yy, tutaj się uzupełniali z yy, Z Deimosem, z Aleksiosem, o. Bo ma co? trzydzieści punktów wytrzymałości do wioślarzy. Aleksios ma trzydzieści punktów, yy, procent punktów do prędkości uzupełnienia odporności wioślarzy, o. Czyli jakby oboje mają bonusy do wioślarzy. I zaczęłam sobie kolekcjonować, ogłuszać jakichś tam innych, nie? Złotych przybocznych, jak już się nauczyłam, <laughs> że tak powiem, najemników albo polemarchów, jakichś takich fajniejszych, dlatego mam ich tylu. Dobra. O matko, dwa tysiące prawie metrów. Ale tutaj to ja nigdy nie cumowałam, widzę. Aż mnie korci zobaczyć, co jest tam do góry. Pewnie nic ciekawego nie będzie, ale... No, Sandra, dajesz. Nic nie było, ale kurde, ładnie tutaj. No, w tym miejscu nigdy nie cumowałam. My już na skałę wleźliśmy, a jeszcze, jeszcze tam te słychać, masakra. <laughs> Muszę sobie w końcu zmienić tych przybocznych. Serio, ona se głowy nie rozwaliła, jak skoczyła z takiej skały tutaj tak płytko, masakra. Mm, zobacz, czy tam się może da jakoś tepnąć szybciej. Chociaż pewnie nie, bo tam wcześniej już nic nie widziałam. Tu bym mogła, ale wiecie co, ja już widzę, że jest około dwadzieścia minut, a ja, ja nie chcę przesadzać, naprawdę nie chcę przesadzać tutaj z niektórymi rzeczami. E, dlatego ja na ten moment yy, z niektórymi rzeczami, tak, chciałam powiedzieć, że po prostu chcę, żeby te odcinki się w miarę szybko wrzucały, bo jak mam później godzinowy odcinek, to mi się wrzuca bardzo długo i jeszcze dłużej renderuję. E, ja się z wami żegnam. E, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku z Assassina. Podejrzewam, że to już będzie taki finałowy, więc, yy, więc do usłyszenia już niebawem. Yy, Na razie.